Witajcie, jam jest ByQ i zapraszam na siódmy odcinek z serii Zagrajmy w Serious Sam 2. Co mnie atakuje i dlaczego tak dużo? Już na wstępie, patrzcie, już na wstępie chcą ze mnie zrobić siekę. Ale wiecie co? Chyba nie dam im tej satysfakcji. Dobra, wiecie co? To jest dyskusyjne trochę. Fuck. Jak mnie omijają, jak mnie omijają, niech to szlag, niech to szlag, niech to szlag, niech to szlag, niech to szlag. Fuck it, dobra. Wiecie co? Zagadałem się trochę, poszedłem do przodu i teraz nagle jestem w zdeczka złej pozycji. Kurde, zderzają się z drzewem jak idioci. To dobrze. Gdyby nie byli idiotami, to miałbym z nimi dużo większy problem. Ach, ekstrakt ze stóp sama zawsze dobrze działa. Dobra, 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 dobra. Szybko pancerz. Myślałem, że jest go więcej. Zjebałem po całości. Dobra, jednak... Wow, słuchawki, wróćcie do normy. Lekkie zaburzenia słuchawkowe. Dobra, mimo wszystko zapis. Dobra, jest troszeczkę tego armora, minimalnie, bo minimalnie, ale do kogo ty strzelasz? Właśnie się zaciął. No tak, tak bardzo pułapka. 7 żyć, no okej. O, god damn it. A ty do mnie strzelasz, no okej, nie ma sprawy. Co on jeszcze żyje, czy jak? Nie, wieżyczka do mnie strzela. O. Zaraz mi rakiet zabraknie, albo trafią mnie rakiety przeciwnika. Kurde, to się łatwo coś zaczepić i...
Secret area has been found.
Wow. Coś się na mnie toczy. Prawdopodobnie nie jest to jakoś specjalnie przyjaźnie nastawione, ale to nic. Póki się rozpada, nie ma problemu. Zagrajmy w kręgle, moi drodzy. Też zasadniczo póki co chyba wolę Cymbergaja od kręgli. No dobra, okej, macie mnie. W kręgle jeszcze nigdy nie grałem po prostu. No, muszę kiedyś zagrać. Tyle lat po tym świecie stąpam, a jeszcze w kręgli nie grałem. Ale to dobrze. Przynajmniej mam jeszcze coś do odkrycia. W dodatku w miarę chyba... No, w miarę dostępnego. Dobra, Klodowik.
Tak. Ach. Dobra papuszka. Nawet jestem gotów z jedną z nich założyć się, że jeżeli przeżyję wybuch swojego małego ciałka, to mogę dać jej krakersa. Wtedy wybuchnie z radości. <laughs> Och, jakieś straszne rzeczy. Cześć, szamanie. Łodyga ci się dymi. Ej, nie chcę nic mówić, ale chyba miałeś trochę inny głos przed chwilą. A co ta fontanna? A ja bym, a mógłbym tam... Fontanna nano, a ja bym cię tak... Lol, zepsułem fontanannę. Lol, jeszcze bardziej. No nic. Trudno. Kurde bele. Czy to jest pułapka? Nie, tylko trochę, dobra. Pojazd, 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 pojazd. 5, fuck it, god damn it. Nie trafiam go, nie trafiam go, nie trafiam go, dobra. Trafiłem go. Klodowik. <laughs> Kurczę, ta papuga rozwala helikopter na hita. Muszę sobie to zapamiętać. Tam to chyba było zamknięte. Tak, za to. Tak, od tej strony też, no już pojąłem. Fajnie. Tak, Klodowik. Dobra, to wyszło nieźle. Przy okazji zużyłem trochę klodowików. Jakby nie patrzeć na plus. No nieźle, 8 żyć. Bo miałem tu częściej ginąć w założeniach twórców. Dobrze wiedzieć. Czy tu nie powinno być jakiegoś... Wow! A, widzieliście, tam był jakiś koszt do gry. Głupia papuga. Ta jedna była głupia. Dobra, chyba straty w klodowikach są lekko zbyt duże. O, to wyszło nieźle. Coś jeszcze? Coś lub coś jeszcze mi chce... Tak, zdecydowanie, dobra. Ale tego chyba pocisnę jakoś tak... O, w ten sposób, no. Tak dla... Nie wiem dlaczego, po prostu. Z kaprysu.
Pięknie. Zapis i znowu bawimy się w koszykówkę. Z tego co pamiętam, warto. Ach, jak ja wiem, że wy uwielbiacie sekrety, w których ja się muszę męczyć.
Secret cannon has been found.
<laughs> Ho, działko SBS, kocham to. Zagrajmy w kręgle. Dobra. Moje kochane działko. Uch. Jeszcze ulepszone jakieś zawory, kurde, tak bardzo. Dajcie mi jakiegoś przeciwnika, no dajcie mi jakiegoś przeciwnika. I double dare you, motherfucker. Czy ja to mogę wejść tak w ogóle? Te, Shaman King, otwieraj. Super, zamknięte drzwi. Och, jakiś ja jestem zdziwiony. No ale dobra, przynajmniej mamy działko SBS, teraz nic nas nie ruszy. W każdym razie... Czym ty jesteś, gruba wiedźmo? Czy ja mogę strącić tym helikopter? Dobra, może zacznijmy od białego skubańca. Jak on się pięknie rozpadł. Ej, czy ona go ujeżdża? To jest chore i lekko zboczone. Dobra. Tym razem te działa straciły trochę na szybkostrzelności. Dobra. Ale wracając, grube wiedźmy mnie atakują. Czy się rozpadają w dziwny sposób. Czy nasze rakiety zderzyły się w powietrzu? Naprawdę. Takie żenujące. To nie jest na plus. Fuck, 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 gin, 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 gin. Dobra, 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 dobra. Krzykacze trzeba się pozbyć w pierwszej kolejności, oni są bardzo groźni. Oh god damn it. Dobra, nie, na nich potrzeba czegoś innego. No to było takie urocze. Czy widzieliście, to dwa wielkie potwory padły pod jedną kulą. Dobra, nasze posiłki padły. Ale to nic. Sam, jak nazwa wskazuje, lubi pracować sam. Tam był w ogóle jakiś przycisk na skalę. Prawdopodobnie głupio zrobiłem, że go nie przełączyłem, tego przycisku. A, goddammit, biegłem na rakietę. Debil ze mnie momentami. Dobra, działko SBS szybko. Pięknie.
Czy to było wszystko? Naprawdę? Tylko na tyle was stać? Ten się tylko teleportuje z miejsca w miejsce. Pewnie, że tak. No to w dupie ma tam. Jego nic nie rusza.
Secret Thunder Switch 2 has been activated.
A czy mnie pierdolono za każdym razem? Czekajcie, ja się zapiszę. Może jest jakiś limit dla idiotów? Chyba nie. Spróbujmy się tym zabić. Może jest jakiś limit dla idiotów. Ej, no musi być jakiś. Ewentualnie ja naiwnie wierzę. Ej, no bez kitu. Nie było limitu dla idiotów. No trudno. Nie, to nie.
Secret area has been found.
Czy ja pożałuję tego, że znalazłem ten obszar? Idź ode mnie. Ej, znalazłem statek. Zajebioza, tylko co z tego, jak już nie mam do czego strzelać nawet. Przynajmniej szybko zwiedzę obszar, żeby znaleźć jakieś znajdźki jeszcze. Niczego nie przegapić.
Secret area has been found.
Tak bardzo miło. Spoko. Chyba padł. Takie delikatne wrażenie odnoszę. Nie ma problemu. Ja tutaj tylko punkty wbijam. Jeszcze ktoś? Czy to już wszyscy?
Secret item has been found.
Ty, jaka ta kura... What the fuck? Obrońca kur się znalazł, 10 żyć. Dobra, ammo pack zawsze spoko. No dobra, to chyba wszystko zdaje się stąd. Więcej atrakcji nie Ha. No dobra, to jeszcze ten skarbek. A teraz zasuwamy do otworzonego przez szamana przejścia. Naprawdę? Seriously? A co będzie, jak tu wskoczę? Ha, to się nie da zabić. No okej. Uuu, fuck.
Dobra, to było ledwo. Ale pięknie, ale beautiful. Oho! Czyżbym się zbliżał do jakiegoś bossa?
Sam, before you enter the ceremonial arena, find yourself 4 bananas for good luck.
I love bananas.
Tak, to dowodzi tylko tego, że Sam to taka przerośnięta małpa jest. Mamy szukać bananów, no po prostu epicko. Oczywiście w akompaniamencie przeciwników, a jak żeby inaczej. Dobra, podnieśmy to od razu, to też zapis zróbmy i zestrzelmy te helikoptery. Dobra, każdy wie, dokąd ma iść. Mam nadzieję. Co do mnie strzela, co do mnie strzela? A, ty. No dobra, na razie jest nieźle. Więcej helikopterów, co?
Great! You found the first banana. 3 more to go.
Yeah, baby.
Uuu, klodowiki. Ja was lubię momentami. Dobra, gdzie ten helikopter? Tamtego też zniszczcie. Kolejny banan. Serwuję wam banany na mordki.
Second banana.
Great.
Oh fuck.
Two more to go.
Jeszcze dwa bananki. Sama banana. Oh fuck. Nie, to jakoś nie do końca dobrze wychodzi. Mam delikatne wrażenie, że coś robię źle. Głównie pod względem strategicznym chyba. Kulka w łeb. Właściwie kulka w śmigło. Kulka w wirnik. O, skąd do mnie strzela? O, prawie sam siebie zabiłem. Dobra, great. A, tego nie trafiłem, cholery. Ej, jednak go trafiłem, nie wiem jak. Ta kula chyba musiała otworzyć sobie jakiś portal, kurde, czasoprzestrzenny się znaleźć. Wow, 11 żyć. Tak epicko. Dobra, widziałem jeszcze jednego banana. Nieźle. To się robi intensywne. Tu musi być jeszcze jeden banan. Dobrze, zgadza się, tak.
That's the third banana found. Just one more.
Piece of banana. Co jest? Nie, nie, tylko nie wy. Spadajcie, serio. Was nie było w umowie. Chyba skończyły mi się... No, nawet na pewno. Dobra, gincie po prostu. Po prostu gincie. Czy ja mogę je rozwalić helikopterem? Dobra, nieważne, później zadam to pytanie. Najpierw je rozwalę. Chciałem rozwalić helikoptery granatami, ale to chyba niemożliwe. Wow. Spora średnica tych rakiet, tak wam powiem szczerze, tak między nami. Dobra, trochę luzu. Może ja podniosę te zdrówka, co? Tak dla własnego bezpieczeństwa. Tak, ukrycie apteczki za drzewem na pewno powstrzyma mnie przed jej podniesieniem. Dobra, widzę już ostatniego bananka, ale zanim... Tu zdaje mi się, że jest jakiś ukryty obszar.
Secret area has been found.
A, można, można. Oho. Wesoło nie jest, ale... O, fuck. Czy on mnie piźnie? Prawie. Ci wielki troll. Z taką pałeczką. Dobra. Nie jest najgorzej. Wnikliwa analiza sytuacji.
Now proceed to the ceremonial arena.
Jasne, nie ma sprawy, już proceduję. Tylko zaraz, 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 jakby... A, pudło. Co, i to wszystko? No okej. Cutscenka, moi drodzy. <laughs> Metro drwi.
Hey, let me in. Come on!
Sam, masz rakietnicę.
Open the goddamn door!
Tak bardzo wytrzymałe te drzwi.
Wilma!
<laughs> Honey, I'm home.
What the?
Lol. Szaman?
It's me, Shaman. Why the hell are you yelling?
Może byś mnie wpuścił?
Don't know. Feels good, I guess.
Let me try.
Lol.
Tak bardzo bez sensu.
Now let's hurry and summon Kwongo.
Że my mamy wezwać tego wielkiego, przerośniętego goryla? O to chodzi? Nie widzi mi się tu najlepiej. 8 na 11 sekretów. Ale za to czas przejścia jest dosyć dobry. Nieźle, nieźle.
The city of Ursel is almost liberated. But now we must face the greatest threat, Kwongo himself. We constructed a catapult that can kill monster.
Ale po co go przywoływać?
Protect us while we prepare the ammunition. I will summon Kwongo now.
<laughs> A, perkusista moja krew. Co te kury mają zacząć tańczyć, ty jak? Ach, ten rytm, ten beat. Tum, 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 tum.
I'll have to try something completely different.
DJ Shaman. Nie, nie mogę. Ale patrzcie, zadziałało. <laughs> To spojrzenie. Lol.
Whoa. Look at the size of that.
Sami, czyżbyś spojrzał w lustro w toalecie? Dobra, tak czy inaczej. Spróbujmy zarąbać to zaraz. Finally, the shaman summoned Kwongo. Dance of Death będziemy tańczyć, nice. Okej, czyli mamy chronić niebieskich ludzików, podczas gdy...
Spank the monkey!
With great pleasure.
Protect the Simbas. They'll help you defeat the monkey.
Dobra.
Yes, sir.
My mamy...
Ma'am?
Kurde, możecie przestać gadać, kiedy ja gadam. Mamy bronić tych małych niebieskich ludzików i ich katapult, podczas gdy oni będą niszczyli tego cholernego wielkiego kutasiarza. Tak, taki jest plan. Moralnie myślę, że możliwy do wykonania. Czemu wszyscy upatrzyli sobie jedną z katapult? Atakujcie, kurde. Coś równomiernie. Ej, to jakoś łatwo idzie.
Śmiesznie strzelają. Wow! Spoko, spoko. Katapultę się naprawi. Nie ma sprawy. Czy ten kamień wyrósł na tej katapulcie? Bez kitu. Tak, śpieszy wam się, więc najpierw pokręcicie maczugą przez pół godziny, a dopiero później zrobicie cokolwiek innego. Też myślę, że to dobry pomysł. Drodzy przeciwnicy, nie krępujcie się, machajcie tymi maczugami ile wy. Czy ten kamień właśnie we mnie piznął? Mogło tak być. No, nawet na pewno. Dobra, tak więc moje działko zostało lekko rozwalone, ale mam drugie. Lol. Czy ja go mam samemu Uuu. Czy ja mówiłem, że to pójdzie za łatwo?
Great pleasure.
Lol, tak bardzo się sfailowałem.
They'll help you defeat the monkey.
Dobra.
Yes, sir. I mean, ma'am.
Spróbujmy jeszcze raz w takim razie. Czemu ta mapa we mnie jebła? Wtedy jej tak dobrze nie szło. Dobra, ale rozumiem, o co chodzi. Wow. No, mówiąc szczerze, to starcie może być kłopotliwe. Simby! Simby! Zasuwaj do katapult. Potrzebuję waszej pomocy. Serio, serio. Tak, to jest źle. Jest źle. Wszystkie Simby rozwalone. Nie ma kto operować. Wcześniej poszło lepiej. Też macie takie wrażenie? No, nawet na pewno poszło wtedy lepiej. Jest chudo chudziasznie. Ten niszczy całe miasto. God damn it. Giń. Giń. Czuję boli? Jak cholera. Ale jest ty brzydki. Czekaj, czekaj, czy gra pozwala mi nadrabiać jakieś niedociągnięcia, czy jak? To jest duże, to jest... Serious damage.
Dobra. Jebnijmy mu z tego, może poczuje. Też się skapnęliście, że nie za bardzo. Jeszcze raz mi przypierdzieli i będzie po mnie. No dobra, niekoniecznie. Dobra, jeszcze raz mi przypierdzieli i będzie po mnie. Gdzie to zdrowie? Fuck, nie trafię. LOL! Zabity. Własnoręcznie, moi drodzy, własnoręcznie. <laughs> Nakrył to mięśniem piwnym.
So what are you gonna do with Kwongo? It'll take months to bury him.
Don't worry, <laughs> we know what to do.
Ja bym go zjadł. <laughs> Wielkie umysły myślą podobnie. <laughs> Sami. On ma największe sztućce. Jakieś kompleksy? Ani jednego. Tak, na zgliszczach miasta. Upiekli skurwysyna. Okej, okej, nie ma sprawy. Smacznego. <sighs> Tak więc, moi drodzy, mamy pierwszą z 5 części medalionu. Tym samym teoretycznie przeszliśmy 1/5 gry. Zobaczmy jeszcze, co tam ciekawego ma ewentualnie gra do pokazania. Nie, drobne nieścisłości.
I knew it!
Nie miałem miniguna, ale to nieważne.
You saw what he did to that monstrous beast. He must be the one.
He must be the one, he must be the one. You said the same thing for that blondie guy a few years ago and look what happened.
No dobra, miałem miniguna, w sensie to działko.
Oh, him! But it took him forever to even try. This guy is different, I can feel it. We should call him now.
Nie no, drobne nawiązanie do Duke Nukem.
Yes, after all, he managed to get the first part of Medallion.
Nasz kochany Duke. It took him forever. LOL. Było takie dobre.
Who's the one? Isn't it obvious? I am.
Don't be so sure. Let's see how will you manage the next one.
Bring it on!
Sam podekscytowany, najedzony, kurde. Rozwałkę miał.
Next up is Magnor.
Magnor is a gigantic planet. It consists of giant forests, giant swamps, giant trees, giant plants, giant mushrooms.
Okay, I get the point.
From our latest intel data, it seems that the medallion is still in possession of the Zixi tribe. However, Mental doubled his efforts and decided to build an outpost in the swamp.
Thousands of its minions are stationed there in search of a missing piece. Finding it should be a matter of days.
Mental also left one of its giant abominations to scout the area. We don't know much about it, so stay alert.
Don't worry about it. Say, why don't you just teleport me straight into the Zixi village?
Well, you see, we don't really know its exact location. Probably the best place to start looking would be around Mental's home base.
No, genialny pomysł.
This will be a difficult task, painful, no doubt.
Yeah, it will be. For them.
<laughs> No ba.
He'll surely need it.
Sceptyk. Gdzie ja jestem? Co ja tu robię? Swoją drogą trochę inaczej zapamiętałem kolejność zdobywania części medalionu, ale nie ma sprawy. Pamiętajcie, picie i miotłowanie nie idzie w parze.
Let's look around. Maybe the base is not so abandoned.
Aha.
I'm afraid you're right.
Bo raczej masz nadzieję, drogi Samie. No dobrze, moi drodzy. Oczywiście zabrali nam bronię. Trudno, poszukamy nowych. To miejsce nie wygląda gościnnie. W każdym razie najedliśmy się, skopaliśmy parę tyłków. Myślę, że na ten odcinek wystarczy, więc dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się zdrowo. Do następnego razu. Pa, pa.